Kolejnym odcinku Totalnej Porażki w Trasie. W poprzednim odcinku było podsumowanie 6 odcinków. Blaney i Bridget się pogodziły. A kto to Blaney? Nieważne. Przyszły 3 osoby, które odpadły w Totalnej Porażce w Trasie. I były 2 piosenki aż. To dobrze, że mnie tam nie było, bo nie chciałoby się mi się śpiewać. Nie chciałoby ci się śpiewać? Tak. No, był im potrzebny milion, żeby po co im był milion? Chcieli milion po prostu. Aha. No a co się dzisiaj stanie? Oglądajcie Totalną Porażkę w Trasie.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Chris, jakie będzie wyzwanie? No, zaraz się dowiecie. Ej, chodź szef, musimy porozmawiać. Wyjdźcie na chwilę, tam bardziej. Słuchaj, musimy porozmawiać. Chcę zrobić takie zadanie, że będą musieli szukać takiego jakby złodzieja. Skąd ty wycześniesz złodzieja? No jakiegoś stażystę wybiorę. Stażysta, on jest tam w przebieralni, niech się przebierze i zobaczymy, jak wygląda. I co, przebrałeś się? Tak. Chyba cię coś boli, w ogóle nie wygląda strasznie. No ej, no fajny strój. No dobra. Słyszałem. <clears throat> Chodź tu. Dobra. Zagadanie, już go złapaliśmy. Uwaga! Drużyny. Będziecie musieli znaleźć pana Banana. Wasze zadanie jest takie. Jest takie, że musicie po prostu znaleźć wskazówki, żeby znaleźć tego złodzieja, ale jeśli znajdziecie te wskazówki, to on może też was łapać i wtedy możecie przegrać. O nie. Zaraz lądujemy. Dobra.
A mam pytanie, gdzie jest Alejandro? Alejandro? A co cię to obchodzi? No nie lubię go, no ale lepiej wiedzieć, gdzie jest, no. Nieważne. Ach, zabiją nas tu. Gwen, czy twoim zdaniem ja i ty powinniśmy wejść do finału? Tak, ale na pewno Chris będzie chciał nas skłócić. No znając życie, tak. Do trójki finałowej z moim chłopakiem Duncanem. No. Lądujemy. Dobra, wysiadamy. Jakie jest zadanie? Musicie tym klientom obciąć włosy, wtedy dostaniecie od tego pana wskazówkę. Dobra. To dalej, Gwen. A moim zdaniem powinniśmy szukać Alejandro. Niech oni go szukają. Chodźcie. No to obcinamy. Niech pan da nam te nożyczki, bardzo prosimy. I później musicie ich rozebrać. Co? No. Ale to zaśpiewajmy piosenkę. O nie. Oho. No dobra. Ja zaśpiewam dla Cody'ego. A gdzie jest Cody? Już idę. Chciałem zobaczyć, jaki mają plan. Dobra. Więc zacznijmy. Poczekaj. Słuchaj, Owen. Jak coś, uważaj na Alejandro. To jest taki węgorz, który by tylko każdego chciał chapnąć. Niby dlaczego? Myślisz, że on jest dobrą postacią? No nie. Koniec gadania, śpiewamy.
To straszne, że tak muszą nieruchomo być. Nie chcę widzieć jego tyłka, nie chcę za nic. Kolego, ile chciałbyś, by tu rozebrać się? Miam, miam, może rybkę zjesz? Co, zabić go chcesz?
Ja go nie rozbiorę. Duncan tu jest.
Alergię mam na mundur, więc nie.
Och, nie wykręcaj się.
A ja złożyłam śluby, że będzie tylko on.
To znaczy, że ja mam to zrobić? Ja? Ranna, że co? Ła! By wskazówkę znaleźć tu,
Trzeba to zrobić już!
Kogoś zmusić trzeba, więc to ty to zrobisz, Gwen.
Au, przepraszam.
By wskazówkę znaleźć tu, to trzeba to zrobić już. Kogoś zmusić trzeba, więc hej Tyler, ty to zrób.
Sierra, spójrz, to Cody i chyba się rozebrać chce.
Biedaczek, pomogę ci w tym. Pozbywaj się już tego.
By wskazówkę znaleźć to,
Robimy, co kazał Chris!
Kogoś zmusić trzeba więc, bo jeśli nie, to jest przechlapane.
Dobra. Rozbierz go, Sierra, a my już biegniemy. To my już biegniemy, Tyler. Rób to. Dobra. A zapomniałem, jaka jest wskazówka? No właśnie. Biegnijcie na salę kinową. Dobra. No dobrze, już cię rozbieram. Ła! No! Nie ma Sierry. O nie. Poczekajcie, zaraz przyjdę. Co pan tu sprzedaje? Popcorn. A to nie jest ten pan... Banan? Chodź tu. Tortury to wasze zadanie. Wybierzcie jedną osobę. <laughs> Heather! Och! Ja jestem dobry. No dobra, to idź, Tyler. I zaczynamy. Au, to boli! Ała, nie wytrzymam. Au, au! To boli, te igiełki się wbijają. Au! Dobra, wskazówka już. Biegnijcie w stronę garażów. Dobra, szybko. Gdzie Tyler? Nie wiem. Biegniemy go złapać. Idzie z nami Heather? Nie. Nuda, mogłam z nimi pójść. Ach. Znalazłem cię. O nie! Szybko! Biegniemy. Otwieraj ten garaż wielki, Owen. Mamy chyba tu go. Jest, wygraliśmy! No. Chodź zobaczyć do tego garażu. Poczekaj, może tam będzie coś jest. Wszystko oglądałem, Noan. Powiedziałeś na mnie węgorz. O nie. No, u mnie to jakby jest komplement, Alejandro. Mhm. My też mamy kryminalistę. No dobra, niech każdy pokaże swojego złodzieja. Dobra, chodź, Owen, pokażemy. No dobra. No to, ale poczekaj. Jeśli oni złapali go dobrze, no to co złapały Gwen i Courtney? Pokażcie. Złapaliśmy tego, co nie trzeba, ale też jest przestępcą, więc... Duncan? Co ja tu robię? Gdzie jest to cholerne wyjście? Stój, stój! Och! Duncan wraca do programu i idzie do was. I wygrywają Amazonki! Jej! Kto nie dostanie róży, przegrywa. Pierwszą różę dostaje... No dobra, Tyler.
Kolejną różę dostaje Duncan. Nie kubek. Róża. Następną różę dostaje Alejandro. I ostatnią różę dostaje Owen. Wylatujesz, Noan. Och, dobra. Powiem wam tylko tyle. Strzeżcie się, węgorzy. Och, spadaj już. Aaaa! Jak mogłeś mnie tak samą zostawić? To było odrażające. No. I co z tego? No przytul mnie. Zawsze jak zlatywałem z samolotu, myślałem o tobie. Wiesz, Courtney? Wrócił Duncan. No, nie wiem, jak może spać taka, dajmy, Courtney. Ach. Zapomniałem zamknąć drzwi. A co jesteś taka blada? No zawsze jestem blada. Czekałam, kiedy tu przyjdziesz i się ze mnie zaczniesz nabijać. No. Au, nie dotykaj mojej skóry. Czekajcie, jak Courtney się dowie i Tyler jej to powie, więc oglądajcie już jutro Totalną Porażkę w Trasie.